Słuchajcie, od dawna już referencyjne konstrukcje kart graficznych AMD są zarezerwowane dla tych najwyższych modeli. Ja zawsze powtarzam, że szkoda, bo kurczę, te niższe modele tak fajnie wyglądają na renderach, a potem no nie ma ich. Tym razem jest 7600 i się bardzo cieszę, bo ta karta jest po prostu przesłodka. Cześć kochani, z tej strony Kamil, ale się bawią producenci, nie? Premiera po premierze, dzień po dniu. A kiedy ja mam iść spać? Kiedy ja mam wyjść z psem? Kiedy ja mam pograć w betę Diablo 4? No nie ma kiedy, po prostu. Coś mi się wydaje, że teraz będzie jeszcze gorzej i to wszystko poleci lawinowo, ale nie wybiegajmy na razie za daleko w przyszłość. Dzisiaj Radeon RX 7600. Zacznijmy od takiego krótkiego wyjaśnienia, które być może będzie dla niektórych przydatne. Ta karta nie jest bezpośrednim konkurentem RTX 4060 Ti, który premierę miał wczoraj. Może być to troszkę mylące w związku z tym, że premiery są dzień po dniu, tak sobie ustawili, no i przez to może być delikatne zamieszanie. Na cenowo to jest poziom $299, cena sugerowana przez producenta, oczywiście polskiej nie znam, zaznaczam jeszcze na ten moment. No a to jest poziom bardziej RTX 4060, jak już zapewne wiecie, a nie RTX 4060 Ti. Niemniej jednak porównamy sobie te karty, one są obydwie przeznaczone do Full HD. No i zajrzyjmy już teraz, co ten tutaj Radeonik ma pod maską. Specyfikacja specyfikacją. Karta jest na 6 nanometrach, ma 8 GB VRAMu na nieszczęsnej 128-bitowej szynie, ale wrócić musimy do ceny, bo AMD dzień przed premierą postanowiło obniżyć swoją sugerowaną cenę wyjściową z $299 na 269. Moment na dokonanie takiej zmiany jest oczywiście nieprzypadkowy. Nvidia ma swoją premierę już za sobą i odkryte karty. Można zatem wnioskować, jak pozycjonowana będzie 4060, jak już pojawi się za 2 miesiące. Znana jest również reakcja czy odbiór 4060 Ti. Well played AMD, well played. Ale co to oznacza dla nas? Dla Was przede wszystkim to, że RX 7600 będzie oscylował gdzieś w okolicach 1400 zł na premierę. Oczywiście jak zwykle tradycyjnie znajdą się pewnie tańsze i droższe modele, ale mniej więcej takich cen możemy się spodziewać. Dla mnie natomiast oznacza to, że nie zdążyłem do testów dodać RTX 3050, który może się okazać bardziej naturalnym konkurentem przy takim obrocie spraw. Ale testy będą obfite i bez tego GPU. A w razie gdybyście chcieli bezpośrednie porównanie, dajcie znać w komentarzach. Zanim przejdziemy do wydajności, chciałbym jeszcze powiedzieć dwa słowa odnośnie tych dwóch kart, które tutaj mamy na stole. Jak zapewne zauważyliście, jedna konstrukcja referencyjna, druga niereferencyjna. No i gdybym chciał tak bardzo poprawnie wymawiać, no to mamy kartę graficzną firmy Sapphire Model Pulse. Karta posiada konstrukcję dwuwentylatorową, chłodzenie jest wydajne, o czym za chwilę opowiem w testach, ale posiada ono dedykowane odpromienniki dla VRM-ów i pamięci oraz dwa kompozytowe ciepłowody. Backplate jest aluminiowy, ale służy bardziej do zabezpieczenia czy usztywnienia konstrukcji niż odprowadzania ciepła. Na śledziu znajdziemy cztery porty, 3 DisplayPort 1.4 i 1 HDMI 2.1. Szkoda troszkę, że zabrakło podwójnego BIOSu, który jest od lat charakterystyczny dla kart Szafirów, również tych z niższych półek cenowych. Za zasilanie odpowiada pojedyncze 8-pinowe złącze PCI Express. Szafir, teraz już tak bardziej po naszemu, to jeden z lepszych producentów kart graficznych AMD. Od lat właściwie cieszą się naprawdę bardzo dobrą renomą, a model Pulse to ten taki budżetowy, można powiedzieć, chociaż no, każda karta jest budżetowa, bo wszystko się kupuje w jakimś budżecie. No ale warto zwrócić uwagę na tę kartę. Popatrzymy sobie, jak ona się zachowuje względem tego referencyjnego modelu. No a teraz już popatrzmy, jak wyglądają cyferki. Tradycyjnie szybkie spojrzenie na platformę testową, która nie zdążyła jeszcze ostygnąć po testach 4060 Ti i lecimy z benchmarkami. Jak widzicie, poza poprzednikiem, czyli Radeonem 6600, dorzuciłem jeszcze model 6650 XT oraz RTX 3060 w wersji 12 GB, a także pakiet kart z wczorajszych testów, choć Radeon 6750 XT i dwie Ti-ki to już wyższa półka, stwierdziłem, że zostawię je tutaj, żebyście mieli pełny obraz. Ale wracając do wyników, w Cyberpunku notujemy zdrowy, prawie 35% wzrost wydajności względem poprzedniej generacji. Karta nie jest przeznaczona do 1440p i tutaj to już naprawdę będzie widać, ale mimo wszystko zrobiłem dla Was testy w tej rozdzielczości. Powiększyła się przepaść między poprzednią generacją do 40%, a co być może ciekawsze, nowy Radeon wypadł wyraźnie lepiej niż RTX 3060 z większą ilością VRAMu. Różnicę tę karta zielonych odrobiła jednak w testach z RT. Tutaj nadal zdrowy wzrost względem poprzedniej generacji Radeonów, choć dużo mniejsza różnica w stosunku do RX 6650 XT na poziomie około 5%, ale 3060 jest już wyraźnie szybsza przy śledzeniu promieni. Dziwna rzecz stała się natomiast w Doom Eternal, bo Radeon wypada tutaj ledwo 10% lepiej niż poprzednik i mniej więcej tyle samo traci do modelu 6650 i do RTX 3060, a tak nie powinno tu być. Wynik jest ewidentnie przekłamany, zapewne jest to kwestia problemu z premierowym sterownikiem, więc nie wliczam tego tytułu do wyników uśrednionych, które przedstawię Wam na koniec, ale zostawiam dla Was wyniki jako ciekawostkę, żebyście widzieli, z czym między innymi zmagają się testerzy. Dying Light 2 uspokoiło trochę sytuację. 30% lepszy wynik od RX 6600 i odpowiednio 10 oraz 13 względem 6650 XT i 3060. W 1440p te dwie ostatnie karty radzą sobie już znacznie lepiej, różnice się zacierają, ale nadal premierowa karta jest ciągle szybsza. Po włączeniu śledzenia promieni RTX 3060 odbija sobie trochę punktów. Co istotne, wzrost wydajności do poprzedniej generacji jest na bardzo dobrym poziomie, ponad 30%. Słyszałem wasze komentarze odnośnie wyłączenia starszych gier z benchmarków, ale taki przykładowo Tomb Raider ma świetnie skalujący się benchmark i aż szkoda go nie używać dla zobrazowania różnic. Może umówimy się na filmy skupiające się wyłącznie na benchmarkach nowości, przykładowo dwie karty graficzne, 15 tytułów, bez gadającej głowy. Co wy na to? Dalej Far Cry 6, 130 klatek średnio Full HD, co oznacza, że w tym przypadku możemy zapomnieć o porównaniu z 3060. To już bowiem rewiry RTX 3060 Ti. Bardzo ładny wynik. Trochę gorzej w 1440p, ale tutaj już ledwo 8 klatek szybciej od RTX 3060 i prawie ten sam poziom co RX 6650 XT. Karta droższa. Bardzo podobna sytuacja w Assassin's Creed Valhalla, wynik lepszy o 20% w stosunku do poprzednika, 3% szybciej od 6650 XT i niecałe 9% szybciej od 3060. Co ciekawe, te dwie ostatnie karty ze względu na lepszy subsystem pamięci mają wyższe wyniki w 1440p o około 8% w obydwu przypadkach. Zabraknąć nie mogło oczywiście Wiedźmina. Tutaj 3060 ładnie się broni i uzyskuje niecałe 2% lepszy wynik. Zarówno w Full HD natomiast jak i 1440p postęp generacyjny jest mniej więcej na poziomie 28%. I to leci równo Full HD, 1440p, a także po włączeniu śledzenia promieni utrzymuje się mniej więcej taki sam poziom względem RX 6600. Choć RT trzeba będzie w tym przypadku wspomagać FSR, ale w tym przedziale cenowym każda karta, tak na dobrą sprawę, będzie tego wymagać. Przechodząc do wyników uśrednionych, z mojego zestawienia testów wyszło, że nowy RX 7600 jest 27% szybszy od poprzednika, 8% od RX 6650 XT i 7% od RTX 3060. Jako ciekawostkę dodałem tutaj również kartę z wczorajszej premiery, ale wynik jest dość zaskakujący, ledwo 22% różnicy. Oczywiście wszystko zależy od palety testowanych gier, ale ogólnie jest blisko i wydaje mi się, że mały Radeon może namieszać nie tylko w niskim przedziale cenowo-wydajnościowym, ale zahaczy również o półkę średnią, skoro sprawuje się lepiej niż takie karty jak 3060. Oczywiście jest tutaj problem z VRAMem. Przed premierą głośno mówiło się o specyfikacji, a dyskusje na temat kart za $300 przeznaczonych do Full HD w 2023 roku były naprawdę gorące. Pytanie teraz, czy po zejściu na pułap około 1400 zł Radeon RX 7600 musi radzić sobie dobrze w wyższych rozdzielczościach, czy być zabezpieczonym większą ilością VRAMu? Osobiście wydaje mi się, że nie do końca. Jestem ogólnie zadowolony z obniżki cen i wzrostu wydajności względem poprzedniej generacji na tyle, że szukając karty w tym przedziale cenowym na pewno wziąłbym nowego Radeona pod uwagę. Ciekaw jestem bardzo, jak na tę kartę zareaguje rynek, bo w końcu 3060 w wersji 12 GB jest lekko wolniejsze, a wyżej wyceniane.
RX 6650 XT to samo. Bardzo możliwe, że szykują się w najbliższym czasie lekkie obniżki cen niektórych modeli. Fanboy na pewno się ucieszy, bo będzie miał co robić, układając dla Was zestawy. Pozdrówcie Łysego w komentarzach. A jeszcze bardziej ciekaw jestem, jaki będzie RTX 4060 z wyższą metką cenową na start. Lepiej, żeby był dobry. Ciekawie wygląda również zużycie prądu. Nowa karta jest minimalnie bardziej prądożerna od modelu 6600, ale to ledwo 30 W. Wzrost wydajności jest wyższy niż zapotrzebowanie na prąd. Jak widzicie na załączonym obrazku, stokowa karta boostuje do mniej więcej 2500 MHz z hakiem. Puls od szafirów na stokowych ustawieniach natomiast to bardziej okolice 2600 MHz i wyżej. Żeby sprawdzić potencjał OC, odpaliłem Afterburnera i popchnąłem wszystkie suwaki do końca w prawo. Oczywiście sprawdziłem wcześniej stabilność spokojnie i nie napotkałem żadnych problemów, dlatego mogłem tak zrobić. Oczywiście karta nie będzie boostować na 3000 MHz na rdzeniu, ale po OC taktowanie sięga już okolic 2700 MHz i więcej. Także potencjał OC jest i ma lekki wpływ na wydajność. Między referentem a pulsem na stoku jest zaledwie klatka różnicy, ale po OC to już 5 FPS więcej, czyli około 5% różnicy. W niektórych sytuacjach może to być nie bez znaczenia. Temperatury w normie, choć referent przekroczył 70 stopni, a puls utrzymuje się jednak poniżej tej granicy. Hałas na bardzo przyzwoitym poziomie, choć referencyjna konstrukcja miała w moim przypadku wyraźnie piszczące cewki i bardziej to odnotował decybelomierz niż pracę wentylatorów. Szafir bardzo ładnie, cichutko 36 dB, ale po OC karta zaczęła już pracować na poziomie 40, co jest dość wyraźnie odczuwalne dla ucha. No i teraz wszystko już jasne, drodzy Państwo. Dajcie znać w komentarzach, jak oceniacie dzisiejszą premierę. Właściwie nie tylko dzisiejszą, no bo premiera po premierze, tak jak wiecie zapewne, i przez pryzmat również tego RTX 4060 Ti, czy chociażby zapowiedzi RTX 4060, można spojrzeć również na dzisiejsze wyniki. Ciekaw jestem bardzo Waszej opinii na ten temat. Linki do kart graficznych AMD ogólnie oraz do nowego RX 7600 jak zwykle znajdziecie w opisie. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.